Trzeba się nauczyć ponosić porażki. Nie można stworzyć nic nowego, jeżeli nie potrafi się akceptować pomyłek. Umiejętność obserwowania bez oceniania jest najwyższą formą inteligencji. Częścią przebudzenia jest to, abyś przeżył swoje życie tak, jak chcesz i zrozumiał, że to nie jest egoistyczne. By dojść do źródła, trzeba płynąć pod prąd. Wszystko rozpoczyna się od myśli. Myśli prowadzą do uczuć. Uczucia prowadzą do działań. Działania prowadzą do rezultatów. Stan Twojego życia jest niczym innym jak odbiciem stanu Twojego umysłu. Jesteśmy tym, co w swoim życiu powtarzamy. Doskonałość nie jest jednorazowym aktem, lecz nawykiem. Jedyna droga do sukcesu prowadzi przez podjęcie zmasowanych i pełnych determinacji działań. Aby się zmienić, nie musisz robić wielkich rzeczy. Po prostu rób małe rzeczy z wielkim przekonaniem. Transformacja pójdzie za tobą. Nie możesz mieć lepszego jutra, jeśli cały czas myślisz o wczoraj.